Witam Was na moim odcinku. Dzisiaj będziemy robili serię Więzienie My Prison. Witam. Aha, będę musiał wsiąść do auta. Iść do miasta, aresztować, wsadzić do auta, wypuścić go w moim więzieniu, patrzeć, co on chce, a robić, żeby nie wychodził, kupywać rzeczy, zatrudnić ochroniarzy, robić różne badania, no i żeby miał swoje imperium. Seryjka bym chciał, żeby powstała z tego. Dawno seryjki nie było. Drive. O. Możemy jechać. Ma sygnał? Ma XD. Dobra. Gdzie jest jakieś miasto, trzeba poszukać. Serio gram pierwszy raz. Czekaj, dobra. To widać moje prison. Szukamy. Ale o, jest jakaś wioska. Tu będą ludzie. O, jakiś radiowóz. Ty, są tu chyba. Kurde! Po ulicy? Sorry, ale nie ogarnięty jestem, bo na tablecie. Bardziej ja na konsoli gram. Czekaj. O, git, git, git. Dobra. Ale pewnie po którychś tam odcinkach będziesz ogarnięty. Mamy kapibarę. 2, 1, 3. Jedziemy z moim więźniem do mojego prisona. Wkurzamy te sygnały. Włączę światło i tyle. A jest pierwsza osoba. <gasps> Ale ładne. I właśnie. O jedno was proszę. Event, a po co mi to? Nie pytajcie, nie róbcie nawet w komentarzach, że ja to mam w tym całą grę przeszłem, mam ze 100 koła. Bo jak nagrywałem z tego salonu, to pisaliście, ja mam auto za milion. I mnie to serio nie obchodzi. Ja tego nie czytam. To nie chwalcie się, please. Mnie to wkurza. Tylko. Sorry, że tak, ale trochę się wkurzyłem. Nie wiem. Oddałem 10 zł. Harry, idź spać. <laughs> Poszedł.
Auta. Za Robuxy może kiedyś kupię. Swatkar. Bym chciał to. Kamera. Wow. Może, a ten swat też jest fajny. Limuzyna. Dla więźniów? No, police Zobaczymy, czym się różnią. No myślę, że to jest tak ogarnąć to. Kurde. O. No, on się na pewno więcej pomieści. Kurde. O, poszedł spać. Drive. Może tutaj teraz pojedziemy poszukać. Góra. O kogoś innego więzienie. O, tu też bambiczek jak ja. O nie! Nie, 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 nie! Przyjadę go, przyjadę! A. Aha, czemu się zmieniła kasa, że przed chwilą miałem mało pieniędzy? Ale se zwiedzam. Ja wiem pierwszy, jak mi ucieknie, no w sumie nie ma tu nic. Tepnę się, bo mi nie opłaca wracać. Jezu, ta muzyka, ale mnie wnerwia. Napiszcie w końcu, da się wyłączyć tą muzykę. W sumie się chyba da. A jednak nie. Dobra. Co tu możemy kupić? Podwójne łóżka, to już przydałoby się. No, nie chcę. Telefon. Po co mi telefon? Kofia, typ mówi, że po co mu telefon. 10 zł, jej! <laughs> Nie wiem. Co tu kupić? Myślałem, że to gra... No nie, tak czy mi się opłaca więcej więźniów kupywać, bo będą szaleć. Jak ja kiedy idę do obiadku. <laughs> Nie no, żart. Kurde, szkoda, że można tylko jedno auto w tym moim aucie. Jednego więźnia. Jedno auto w jednym aucie. Co mi tego uprzedzi? No, aresztuj się. No to ty. O, mam cię. Nie ma. Nie ma. Ten więzień pewnie nawet nie wie, do jakiego więzienia jedzie, takiego słabego. Bo ma słabe. Pip, pip. Nie, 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 wyłącz to, wyłącz to. Event. No po co mi event? Może się przejdziemy, są tacy grzeczni. Dobrze. To się pozwiedzamy. Nie wiem, czy jakąś muzyczkę dodać. O, nara. Dobra, jedziemy na event. Może jakieś info, jakiś pościg. Ja chcę na event jechać. Tu jest event? Zobaczymy, coś będzie działo na evencie. To jest event? Tak. Kurde. Helikopter. O kurde. No widać, że mam prawo jazdy z chipsów. Psy, psy. Gdzie jest ten event? Tutaj. Szybko, szybko, szybko. Pierwsi będziemy na evencie. Pewnie jeszcze trwa pewnie parę dni, ale event to event, kurde. Event, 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 event. Tarek to mi Celebrej. Co to jest? Co jest? Przechodzimy do eventu? O co w tym chodzi? Aha. Okej.
Czekaj, co? Dobra. Jak wyjść z tego eventu? Ja nie chcę. Czekaj, widzimy się już w moim gospie. Dobra, widzowie. Grałem na tym evencie jakieś dwie minuty i to było jakieś, że jakaś tam historyjka, że musisz uciec z więzienia. Nie polecam. I myślę, że się zapoznaliśmy z tą grą. Myślę, że to wam wystarczy i mi wystarczy. Ja się z wami bardzo dobrze, serdecznie żegnam. Będzie więcej odcinków, obiecuję. Taki pierwszy rundtur, żebym się zapoznał z progami mojego więzienia. Myślę, że jest udany. Dziękuję wam za oglądanie i zostawcie subika i lajka, jeżeli jeszcze tego nie zostawiliście.